Dobra.
Witamy na podsumowaniu sezonu, w zasadzie takiego sezonu numer 2 kooperacji z Empidim, który jest tutaj dzisiaj z nami.
Dzień dobry.
Tak, i właśnie, no, powiemy już tutaj rzeczy tak nie za dużo, ponieważ większość rzeczy już została powiedziana wcześniej, ale pokażemy co nieco teraz. Wspomnimy jeszcze raz o kilku rzeczach. No i jeżeli macie, nie mam tutaj nic przeciwko, to pokażę kalendarz, bo akurat zdaje się, że mam go tutaj ukazanego, więc także nim się dowiemy, zajmiemy później.
Udzielam.
Najpierw zobaczmy na sprawę klasyfikacji, a więc Maciej zdobywa tytuł z dorobkiem 310 punktów, a więc zdobywa drugie mistrzostwo, więc jest na dobrej drodze, aby pobić moje rekordy. Ostatecznie zakończył sezon z 11 zwycięstwami ze względu na nieudany dla niego, dość pechowy wyścig w Australii. No, musiał się zadowolić tym dorobkiem 11 zwycięstw, ale myślę, że jak na cały sezon to i tak nie było źle.
To nie jest zły wynik. To nie jest zły wynik, a więc się cieszę. 11 na 16 wyścigów daje mi tak jakby skuteczność zwycięstw w 69%, a więc nieprzypadkowa liczba. To jest oczywiście rekordem w skuteczności zwycięstw kooperacji, że tak powiem.
No tutaj Maciej podjął się tam pewnych obliczeń, nie...
A więc jeden rekord już jest.
No tak, więc zawsze jakiś tam rekord. Mi udało się zdobyć drugą lokatę, niestety ze stratą do Macieja na poziomie 25 punktów, a więc równowartości jednego zwycięstwa. Ogólnie z pozycji zadowolony jestem, no ale pewne rzeczy oczywiście uważam, że mogły pójść lepiej, no ale w tym sezonie Maciej był nie do powstrzymania, niczym Marquez w 2014 roku, także drugie miejsce to i tak jest maksimum tego, co się dało osiągnąć, więc nie mogę być w sumie aż tak rozczarowany.
Tak. Na trzecim miejscu mamy Norberta, który, jak wiemy, cały, cały czas walczył z Wefem o tą trzecią pozycję. No ale jednak po ostatnim wyścigu, na przedostatnim wyścigu miał dużą przewagę i zwiększył ją jeszcze do 16 punktów.
Dokładnie tak. Mimo że w zasadzie zarówno Norbert, jak i Wef wyścigu nie ukończyli, Wef odpadł z powodu tam uderzenia w bandę i urwania koła, natomiast Norbert został skasowany przez swojego teammate'a, więc Bostle, czyli fakt, że Norbert odchodzi z Ferrari na rzecz, z tego co wiemy, zespołu Porsche, spowodował, że Ferrari chciał się z nim pożegnać w dość wybuchowy sposób i w pełni im się to udało, dzięki czemu Wef również zakończył sezon z dorobkiem 107 punktów.
A więc także nieprzypadkowa liczba, ja jestem zadowolony z takiego wyniku u niego. No i cóż, przejdźmy dalej. Przejdźmy do kierowców, którzy Których nie mogliśmy usłyszeć nigdy <laughs> na transmisji.
No może nie wszystkich, ale rzeczywiście większość tutaj nie miała okazji.
No i piąte miejsce wywalczył ostatecznie Squall z dorobkiem 77 punktów i ma dosyć dużą przewagę nad szóstym Patrykiem 8212.
Także z dorobkiem 69 punktów.
Przypomnijmy właśnie, że tak. Przypomnijmy właśnie, że Squall, że tutaj chyba cała siódemka walczyła do ostatniego wyścigu o tą piątą pozycję. I właśnie w tej walce udział wzięli jeszcze Yamakuzi, Godzilla, Hubertus i Demon, który zamyka top 10.
I tak to się właśnie ułożyło. No, przede wszystkim zarówno Patryk 8212, jak i Yamakuzi zawdzięczają to naprawdę dobrej drugiej połowie sezonu. Na przykład Patryk 8212 był drugi w Sachsenringu, więc to mu na pewno bardzo pomogło. W przypadku Yamakuziego no, duże znaczenie miała przede wszystkim trzecia lokata w Portugalii. Chociaż jeżeli Rada FIA pokaże się, że dokona symbolicznej korekty, to może jednak Yamakuzi zyska tam drugie miejsce, co dałoby mu awans o jedną pozycję wyżej, no ale na ten moment niestety nie wiemy. Prawdopodobnie dowiemy się to dopiero, gdy będziemy już transmitowali nowy sezon. No ale musimy na razie poczekać z tym, co jest. No i dobra, w takim razie czas przejść jeszcze do najbliższej piątki, a od pozycji 16 zacznie się robić ciekawie.
Tak, a więc drugą dziesiątkę otwiera nam Forever. 12 jest Fernando Alonso, 13 jest Matt, 14 Adrian Chelsea, tutaj były bardzo małe różnice i 15 Pepsi OPC. No i <laughs> dalsza piątka tutaj ma tyle samo punktów, ale
Ja zrobiłem jeszcze, przepraszam, że ci przerwę, że sprawdziłem przed nagraniem troszeczkę i mimo tego, co tutaj jest pokazane, to Szymi jest najwyżej, znaczy, dobrze mówię? Nie. Najwyżej, a to dobrze jest, bo Jarno Trulli jest najwyżej, bo zarówno Trulli, jak i Szymi mają na koncie jedno, drugie miejsce, dlatego zadecydował kolejny wynik i tutaj no Jarno Trulli zdobył w jednym wyścigu piąte miejsce.
tak.
Niestety nie pamiętam, jaka to była runda. No a Szymi, no najlepszy wynik poza tym to było dopiero ósme miejsce, więc no nie mógł się tym pochwalić. W przypadku Łukasza i Indy Era, no to też była to zdecydowanie na rzecz Indy Era, ponieważ on znacznie więcej tutaj wyścigów później punktował. No a Indy, znaczy Łukasz, przepraszam, no praktycznie tylko trzykrotnie on w drugiej połowie sezonu zdobywał punkty.
Zgadza się. No i mamy jeszcze Matthew, który również te 40 punktów uzyskał.
No, nie.
No i w trzeciej dziesiątce tutaj też są bardzo małe różnice. Duke z dorobkiem 39 punktów, Pawlus i Roman mają 38 punktów. No i Misiek.
Tutaj Roman jest wyżej.
A, no to dobra, bo tutaj kolejność jest nie po kolei, nie po kolei.
No tak, nie obsługuje nam tutaj niestety takich algorytmów, jakie my się kierujemy.
Tak, no i dopiero 24 jest Misiek. No nie wiemy, czy będzie on zadowolony z takiego wyniku.
No, ja mu tam chyba mówiłem o tym i nie był z tego faktu szczególnie zadowolony, że stracił tak dużo pozycji, bo on sam celował przynajmniej 10 miejsc wyżej, no ale sam powiedział, że no będzie walczył o więcej.
No myślę, że gdyby się postarał, byłby w top 10, ale wyszło jak wyszło.
Tak.
Miejmy nadzieję, że zmobilizuje się w przyszłym sezonie. No i 25 miejsce ma Patryk 913 razem z Alvaroxem i Ryglem mają po tyle samo punktów. 32 punkty na Zagman 92 i on zamyka trzecią dziesiątkę. A w czwartej mamy Wesa Borelanda, Fulkersa, który no tutaj głównie ma te 302 miejsce dzięki dobremu wyścigowi na Brnie.
Gdzie wystartował prawdziwy Fulkers.
Tak, bo AI Owumemu się gorzej radziło sobie,
Tak. Brno to było, jak się okazuje, jedyny wyścig, w którym właśnie Fulkers punktował, a więc jego...
ale cieszymy się, że mógł wystartować. Dalej mamy Okonia, który ma tyle samo punktów co Fulkers, ale no zadecydowała lepsza pozycja. Dalej mamy jeszcze Sacza z 29 punktami, 35 Bosla 25, Kulonidas 20 i dalej ostatnia czwórka, a więc to czołowi gracze, czołowi kierowcy z sezonu pierwszego kooperacji, tym razem zamykają całą stawkę. Gaston Maskan z dorobkiem 11 punktów, Fisichella tak samo, Enrique Bernoldi miał tylko 7, a Luciano Burti mógł zaszczycić się wynikiem 2 punktów w ciągu całego sezonu.
No przynajmniej jakieś punkty zdobył. No tutaj nam Maciej troszeczkę poucinał i musimy ponownie jakby wrócić do spraw tutaj wyżej. I pierwszym tutaj jest, zdaje się, że pomiędzy chyba Patrykiem 913, Alvaroxem i Ryglem. I tutaj oczywiście najwyżej wyszedł z tego Alvarox, a następnie wyszedł Rygiel. Jeżeli chodzi o walkę pomiędzy Juniorem a Lebronem, no to Junior wyszedł wyżej, więc to akurat stawiane dobrze. A pomiędzy Zagmanem a Wesem Borlandem, no to już jest Wes wyżej.
No w przypadku Fulkersa i Konia to chyba wiadomo. No i pomiędzy Maskanem a Fisichellą to jednak Fisichella chyba wyszedł wyżej, bo tam Maskan to zdaje się, że chyba nie miał piątego miejsca. No ale zrobili tutaj swoje. No i za to, a za walkę praktycznie z każdym z nich trzeba po prostu podziękować.
Dziękujemy. I tutaj <laughs> jeszcze obliczyłem, że średnia punktów w całej klasyfikacji to 55 i 125 punktów. Nie wiem, jak do tego doszło.
A więc bardzo zastanawiająca sytuacja, czyli prawie że tyle punktów pomiędzy Forever a Demonem, czyli no myślę, że tutaj chyba trochę po prostu nasze wyniki trochę zawyżyły tą średnią.
Tak, zdecydowanie, a więc no przy średnia ilość punktów na sezon dawałaby 11 miejsce. Na to wychodzi.
Zgadza się.
No i cóż tu można rzec, no. Jeszcze Patryk przedstawi kalendarz.
Tak, już pokazuję. Tylko
Tak, a więc sprawa sezonu drugiego jest już zamknięta, przechodzi do historii niestety. Być może w kolejnych sezonach, tak, dla mnie niestety bardzo, bo sezon bardzo ładny, samochody też.
dla Macieja szczególnie niestety.
No i cóż, miejmy nadzieję, że być może kiedyś pojawi się on w naszych zmaganiach kooperacyjnych.
Liczba kierowców po raz kolejny. No więc tak. Sprawa kalendarza jest tutaj, jak widać. Może pomińmy tą górną część, ponieważ tutaj były po prostu spisywane na szybko, no ale może teraz to jakoś to po prostu obniżyć. Dobra, a więc tutaj tak wygląda właśnie sytuacja, a więc sezon rozpoczynamy na torze Phillip Island, a więc dokładnie na tym samym torze, na którym zakończyliśmy sezon drugi i zobaczymy, jak wyniknie tutaj jazda. Tutaj odbyło się większość testów właśnie, więc jest to dosyć zaznajomiony tor. I tu akurat myślę, że można liczyć na pewne ciekawe wariacje. Jako drugi jest wyścig w Chinach, to jest wielki powrót, ponieważ ten tor nie był obecny przez 3 sezony, a więc to jest powrót w zasadzie klasyka. No i zobaczymy, co na tym torze będzie ciekawego. Teraz może dwa najbliższe tory nam opowie Maciej, coś o nich opowie. Powiem tylko, że to są dwa tory amerykańskie, a więc najpierw będzie Austin, a następnie Long Beach.
No tak, ale niestety nie mam dostępu na razie do kalendarza.
Dlatego mówię ci, jakie są pozycje, tylko po prostu chcę, żebyś coś powiedział o tych torach.
A więc Phillip Island i Long Beach, tak?
Nie, Long Beach i Austin. Austin wcześniej.
Jest no Long Beach oczywiście mój ulubiony tor z całego sezonu drugiego. Bardzo ładnie się tam jeździ, te boksy będące na połowie toru, więc dziwna sytuacja, ale no ale fajna. Fajny tor, podoba mi się bardzo. No a Austin, no cóż, nie jeździliśmy jeszcze tam w serii F3000, w bolidach jednomiejscowych co najwyżej na F1. Ale w GT mam trochę doświadczenia na tym torze, a więc to być może mi pomoże.
Akurat
No i cóż, czekamy z niecierpliwością na te rundy.
no, Austin będzie występował po raz pierwszy w historii kooperacji, natomiast Long Beach no to oczywiście jest już prawdziwym klasykiem, to już będzie czwarta edycja. Jak do tej pory w każdej edycji był inny zwycięzca, więc można powiedzieć, że nie byle jaka statystyka. Mam nadzieję, że w tym sezonie to się utrzyma i zobaczymy nowego zwycięzcę. Natomiast zanim nadejdzie wielki wyścig Le Mans, będziemy mieli jeszcze wyścig na torze Losail w Katarze. Niestety jedyna wersja, jaką znaleźliśmy, była wersją w dzień. Nie będzie więc niestety oświetlenia, no chyba że oświetlenie bierzemy pod uwagę również oświetlenie z samochodów. No ale zobaczymy, które tam tory będą miały tak ustawiony czas, żeby była zmiana czasu, a które nie. No ale tym jeszcze będziemy się zajmowali dopiero w dalszej przyszłości. No i przejdziemy do tego kluczowego wyścigu Le Mans, ale o nim może opowiemy później, bo to chyba będzie po prostu najwięcej opowiadania, także na razie przejdźmy dalej. Następne wyścigi też nam opowie Maciej. Powiem więc najbliższe cztery wyścigi, jakie są. Najpierw będzie to Imola, następnie będzie Magny-Cours, Nürburgring i Silverstone.
Z tej czwórki najbardziej lubię Magny-Cours. Bardzo, bardzo fajny tor. Nie, na serii GT jeszcze tutaj nie jeździłem na nim, ale bardzo lubię go z serii F1. Zobaczymy, czy to się przełoży na dobry wynik w przyszłym sezonie. No i cóż można jeszcze powiedzieć, Nürburgring bardzo, też również bardzo dobry tor. Doświadczenie mam troszeczkę w serii GT. No i cóż, myślę, że będzie ciekawie.
Jeszcze chyba o jednym torze żeś nie powiedział.
Aha, Imola. No Imola, no niestety nie była zbyt szczęśliwa <laughs> w tym sezonie, ale być może na nowej wersji toru się uda pojechać lepiej. Też chyba 2 lata temu jechałem na tym torze w serii GT.
No i mam nadzieję na dobry wynik. Na pewno się przygotuję dobrze na ten wyścig. No i tyle.
Dokładnie tak. Właśnie miałem teraz, przypomniałem sobie, że miałem specjalnie na potrzeby tego nagrania włączyć sobie kamerę, ale nie jest to dobrym pomysłem, żebym to teraz zrobił, ponieważ jestem w tym momencie troszeczkę za luźno ubrany i trochę głupio byłoby tak pokazywać się przed kamerą, także nie będę ukazywał tutaj za wiele.
No więc no, nie ta strona, żeby tak tyle pokazywać.
Dokładnie. A więc runda numer 11, tor Red Bull Ring, to już też jest na standardy koopowe, to już jest klasyk. I tak się złożyło, że jest to tor, który w całej historii nie był organizowany tylko raz i to było w pierwszym sezonie w historii, a więc w zasadzie już od, niech policzę, najbliższa edycja to będzie edycją piątą, a więc to jest chyba jedyny obiekt, który może się poszczycić takim jubileuszem i nie jestem przypadkiem pewien, czy tak jest. Tutaj także mieliśmy czterech różnych zwycięzców jak do tej pory, więc też było tutaj nieprzeciętnie. Tak, mam gwarancję, tak, faktycznie było czterech różnych zwycięzców, także jest to jeszcze większy wyczyn niż to, co miało miejsce w Long Beach i oby tak pozostało. Potem będziemy mieli Zandvoort, a więc nową rundę w kalendarzu. Ja akurat się z tego toru bardzo cieszę, znajomy przede wszystkim dla mnie z DTM-ek, chociaż niekoniecznie fanatikowych, ponieważ akurat nie miałem okazji wtedy jeździć, ale tor znam i osobiście go bardzo lubię. Końcówkę tutaj części europejskiej ponownie nam powie Maciej, a więc będą to poszczególne tory Spa, Hockenheim, no i część europejską zakończy nam wyścig pierwszy raz w historii na torze Mugello,
A więc cóż, Spa oczywiście klasyczny tor. No szczerze powiedziawszy, nie lubię go zbytnio go nie lubię. Nie wiem czemu.
co pokazał podczas poprzedniej edycji.
Tak, no to była sprawa kebabów akurat. Ale jakoś od początku kariery sim racingowej jakoś nie darzę tego toru zbyt dużą sympatią. No ale na szczęście potem mamy Hockenheim, jeden z moich ulubionych torów. Wiele sukcesów tam odnosiłem. No i Mugello jeszcze. Tam będzie mój debiut w ogóle na rFactorze. <laughs> A więc będzie ciekawie. No jedynie Mugello.
Nie tylko zresztą Maciejowy, chyba wszystkich.
Tak, na Mugello mogłem pojeździć tylko w grze MotoGP. Oczywiście tutaj była mała seria u Patryka na kanale. Możecie ją Państwo zobaczyć. Linki w opisie oczywiście.
Tak jest.
No i teraz już czas na ostatnie 5 torów w kalendarzu. Najpierw to będzie Suzuka, następnie będzie Mexico City. No Suzuka też jest w sumie już takim klasykiem. Jeżeli się nie mylę, to będzie chyba też edycja numer 4. To był sezon pierwszy, trzeci i czwarty. Znaczy, no jako Japonia to nawet będzie już piąta edycja, na to na Suzuce będzie po raz czwarty. Mexico City to w kooperacji będzie po raz pierwszy. Później wrócimy znowu na znany z kończącego się sezonu obiektu Ricardo Tormo. No i ostatnie dwie rundy to już klasyczne klasyki, a więc tor Interlagos. Też tor, który zasłynął pewnymi różnymi wyścigami. No i wyścig Abu Dhabi. To obiekt w zasadzie perła w kalendarzu, tym bardziej jest to obiekt specyficzny, ponieważ w przeciwieństwie do innych obiektów tutaj jest to jedyny obiekt, w którym był do tej pory tylko jeden zwycięzca na 3 edycje rozgrywane. Tutaj Maciej nam próbuje zagłuszyć.
To nie, to nie ja.
A więc to jednak po prostu Michał, który idzie spać, także
Chcę się pożegnać. Do zobaczenia dla Michała.
tak, więc tutaj wyjdzie na wizję, w jaki sposób mu się tutaj żegnamy, nawet nie zdążyłem mu odpisać, no ale to już jego sprawa. I Abu Dhabi ma po prostu to coś, że jest to tor, na którym jak do tej pory w 3 rozgrywanych edycjach mieliśmy jednego zwycięzcę, a więc właśnie Alexa. No i ten oto kierowca musi teraz walczyć o to, żeby Maciej nie przegonił go w klasyfikacji, ponieważ obecnie Maciej ma, jeżeli się nie mylę, chyba 15 zwycięstw, a Alex ma 19, więc jeżeli Alex nie weźmie się do roboty, to wkrótce straci swoje drugie miejsce w tabeli kierowców tych, którzy wygrywali. No i cóż, myślę, że o sprawie kalendarza tyle. Czy masz jeszcze jakieś dwa słowa na ten temat, czy mamy już przejść do tego kluczowego wyścigu kalendarza?
No, myślę, że trzeba powiedzieć o kluczowym wyścigu.
A więc tor Le Mans. Będzie to edycja naprawdę wyjątkowa. Oczywiście na torze to Le Mans. Będzie to wyścig 4-godzinny z obowiązkową zmianą kierowców. Tutaj został już przetestowany system zmiany kierowców i wypadł on perfekcyjnie, więc system ten zostanie użyty. Na potrzeby tego wyścigu postaramy się o dedykowany serwer, aby umożliwić jazdę większej liczbie zawodników. Miejmy nadzieję, że zbierze się nam tutaj frekwencja godna przynajmniej wyścigów rodem z Indy 500. Jeżeli chodzi o dystans, no to 4 godziny potrwa ten wyścig, już chyba pewnie o tym wspominałem. Cóż jeszcze mogę powiedzieć o tym wyścigu? Prawdopodobnie ten wyścig będzie punktowany bardziej, ale nie jestem jeszcze pewien, czy on będzie tylko punktowany 2 razy bardziej, czy bierzemy pod uwagę mnożnik i punktujemy go 4 razy bardziej niż pozostałe rundy.
A więc no niecodzienne rozwiązanie, no ale oczywiście 4 razy dłuższe wyścigi, no więc musi być jakoś wyróżniona ta runda.
Tylko tam będzie dwóch kierowców, więc nie wiadomo, czy nie będzie trzeba dzielić punktów na pół, jak to czyniono w pierwszych latach Formuły 1, gdy jeśli dochodziło do zmiany kierowców w jednym samochodzie, to punkty dzielono na pół. No i zobaczymy, być może zrobimy tak, a być może zrobimy to po prostu, że damy po prostu jednemu samochodowi całą pulę.
No jeszcze zobaczymy, jak to będzie.
Tak jest, jeszcze warto wspomnieć tutaj o czymś, już mówiliśmy o tym w Australii, ale wspomnę jeszcze raz, a więc limity wagowe, one również zostały przetestowane i sprawdzone, także będą one obowiązywały. Podczas pierwszego wyścigu jeszcze nie będą, no bo nie mam do końca na jakiej zasadzie, ale już od drugiej rundy już będą. I nie jest jeszcze dokładnie obrane, jaki będzie system, ilu kierowców będzie miało dodawaną wagę, ilu będzie miało odejmowaną za takie dalsze pozycje. Będzie to system znany z różnych innych kategorii, na przykład serii WTTC. Mam nadzieję, że to będzie na swój sposób sposób na zwiększenie atrakcyjności i po części zwiększenie różnorodności, chociaż niejacy bukmacherzy, zresztą nawet sami podczas Australii stawialiśmy, że w przeciągu 5 albo 6 wyścigów tutaj Maciej dobije do pełnego limitu wagowego, będzie wygrywał cały czas, więc raczej większość spodziewa się, że sytuacja się nie zmieni.
Ale nie wiemy, jak to będzie jeszcze, więc nie dzielmy skóry na niedźwiedziu.
Zgadza się? No i cóż, zdaje się, że to jest już tyle. Już większość zostało opowiedziane przez ostatnie odcinki. A teraz to po prostu mieliśmy zadanie pokazać klasyfikację, kalendarz. No i to jest w zasadzie tyle informacji. Także no, myślę, że to już jest czas, aby się pożegnać i podziękować również Wam, drodzy widzowie, za możliwość obejrzenia tego sezonu. I
Przede wszystkim za dotrwanie do końca.
dokładnie tak.
No i cóż, żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia już niebawem.
Do usłyszenia.